To jest drugi punkt. I wtedy ona tak 1, 2, 1, myśleć, że mamy robić na odwrót obliczenia, bo to się równa
Cześć, jestem Oliwier Kwiatkowski, jedziemy Intercity 5324 KOLBERG ze stacji Olsztyn Główny do stacji Kraków Główny. Wyruszyliśmy dawno z Piaseczna. Właśnie jedziemy z Piaseczna do Kielc.
Czyli 4.
Obecnie jedziemy z Piaseczna do Kielc. Idziemy ED160-008.
My idziemy.
Mijamy stację Ustanówek. Następna stacja Warka. Dzisiaj mamy 11 grudnia. Nie mogłem wcześniej nagrać, bo taki mróz był, a nasz pociąg opóźniony. My jedziemy linią kolejową numer 8, Warszawa Zachodnia, Kraków Główny. Ta linia ma maksymalną prędkość 120 km na godzinę. A tu mijamy linię kolejową numer 12 Skierniewice Łuków. Właśnie tu jest linia kolejowa numer 12 Skierniewice Łuków. Mijamy stację Czachówek Górny. Jedziemy Stadlerem Flirtem ED160-008. Mijamy stację Czachówek Południowy. Tu mamy również wieszak. Mijamy stację Sułkowice. Mijamy stację Chynów. Mijamy stację Krężel. Zobaczymy początek. Teraz wagon 8. No i tutaj strefa ciszy. Mijamy stację Michalcze.
Mijamy stację Gośniewice. Teraz pójdziemy do restauracyjnego wagonu. Wagon 5. Wjeżdżamy na stację Warka. Wjechaliśmy na stację Warka. Wjechaliśmy na stację Warka z 52-minutowym opóźnieniem. Wagon 4 i wagon 3 i wagon gastronomiczny. Odjeżdżamy ze stacji Warka. Tu mamy miejsca na rowery. I tu mamy miejsca dla podróżnych z dziećmi do 6 lat.
Tak, szósty to klasa.
Mijamy stację Warka Miasto. Mijamy most nad rzeką Pilica. Mijamy stację Strzyżyna. Stacja Dobieszyn. Ale to jest przecież nieplanowany postój na stacji Dobieszyn. No i panierowane fileciki z kurczaka za 19 zł. Już wyruszamy ze stacji Dobieszyn, to nieplanowany postój. Mijamy stację Kruszyna. Tu mamy szerokie drzwi, żeby inwalidzi mogli wjechać. Tu mamy rampy i tu mamy dwa miejsca na wózek inwalidzki i dwa miejsca dla opiekunów osoby niepełnosprawnej. Toaletę zobaczymy. Zobaczymy toalety.
Co się dzieje z tą blokadą? I tu mamy przewijak dla niemowląt. Zobaczymy teraz pierwszą klasę. Przedział konduktorski. Przedział sypialny tylko dla personelu. Toaleta. Wagon numer 2 pierwszej klasy. Mijamy stację Wola Bierwiecka. Mamy kabinę maszynisty. Tu mijamy kolejnego Stadlera Flirta.
A i słuchaj, Iranian Ram.
Mijaliśmy pewnie kolejnego Intercity KOLBERG.
Like one and one Pepsi.
Mijamy stację Bartodzieje.
For
Przed chwilą mijaliśmy stację Lesiów. Teraz mijamy stację Lesiów. Mijamy stację Radom Stara Wola. Mijamy stację Radom Północny. Mijamy stację Radom Gołębiów. Mijamy linię kolejową 26 Łuków Radom Główny. Wjeżdżam na stację Radom Główny z 57-minutowym opóźnieniem, teraz 58-minutowym opóźnieniem. Tu mamy Impulsa 2 Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej 36 WD 014. To impuls Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. I tu mamy EN57 AL 1673 do Skarżyska Kamiennej. I tu mamy pociąg piętrowy z Warszawy Wschodniej. I tu mamy pociąg piętrowy z Warszawy Wschodniej, który skończył bieg. Odjeżdżam ze stacji Radom Główny. I mamy Traxa EU47006. Kino Helios.
Skarżysko-Kamienna.
Mijaliśmy linię kolejową 22 Tomaszów Mazowiecki, Radom Główny. Tu mamy gniazdko, też mamy dźwignię do przesuwania siedzenia. Mijaliśmy PESE Bydgostie. Te Bydgostie ED74 były na Intercity Bolko i od dzisiaj kursują na Intercity Sztygar. Mieliśmy stację Dąbrówka Zachodnia, to chyba będzie nowy przystanek kolejowy. Teraz mieliśmy stację Ruda Wielka. Mijamy stację Jastrząb. Mijamy stację Szydłowiec. To już ostatnia stacja w województwie mazowieckim. Żegnamy województwo mazowieckie. Witamy w województwie świętokrzyskim. Mijamy stację Lipowe Pole. To pierwsza stacja w województwie świętokrzyskim. Automat. Te drzwi się automatycznie otworzyły.
Szanowni Państwo, do pociągu w kierunku stacji Ostrowiec Świętokrzyski.
Obok mamy linię kolejową 25 Łódź Kaliska Dębica.
Osoby przesiadające się prosimy o zwrócenie uwagi na informacje stacyjne.
Mamy tutaj również bordokible. Wjeżdżam na stację Skarżysko-Kamienna z 57-minutowym opóźnieniem. Tu mamy również Impulsa. Tu mamy Impulsa N63A018 jako pociąg Regio z Ostrowca Świętokrzyskiego do Krakowa Głównego. To jest w barwach Kolei Małopolskich. Odjeżdżam ze stacji Skarżysko-Kamienna. Już tu dołożyli windy. Tu mamy parowóz PT47. Zburzyli już kładkę.
I tu mamy PESEL Link SA139 SA139026 do stacji Końskie. I tu mamy SN83 SKPL. Mieliśmy most nad rzeką Kamienna. Mijamy stację Skarżysko Zachodnie. Mijaliśmy stację Suchedniów Północny. Wjeżdżamy na stację Suchedniów z 56-minutowym opóźnieniem. Odjeżdżamy ze stacji Suchedniów. Mijamy stację Berezów. Mijamy stację Łączna.
To ta ciężarówka
Mijamy stację Zagnańsk.
To jest jedna atrakcja, pokazywali zdjęcie właśnie na... Ten Wento to jest kawałek. Zdjęcie.
Z tej strony.
Obsługa wyłącznie na
Mijaliśmy stację Zagnańsk.
A, to jeszcze kawałek.
Mijamy stację Tumlin.
No jeszcze nie wiem. No to nie wiem.
Mijaliśmy stację Kostomłoty. Już kończę nagrywanie, ponieważ jest niski poziom naładowania baterii, więc trzymajcie się, papa.